Witam Was wszystkich z powrotem na moim kanale, z tej strony majerfootball i dzisiaj zapraszam Was do oglądania kolejnego skrótu z meczu czwartej ligi. Walczymy w tej czwartej lidze o trzecią ligę, o awans, mamy komplet zwycięstw i dzisiaj w dzisiejszym odcinku podejmowaliśmy Pogoń Prudnik, drużynę, która do tej pory zajmowała 14. miejsce w tabeli, więc jechaliśmy na to boisko w roli faworyta. Tak naprawdę wiedzieliśmy, że to będzie ciężkie spotkanie, bardzo ciężki teren, boisko, praktycznie zero trawy, ciężko się strasznie grało, ale wiedzieliśmy, że tak będzie, więc byliśmy na to nastawieni psychicznie. Mimo to staraliśmy się dalej utrzymywać swój styl gry, czyli granie krótkimi podaniami po ziemi, utrzymywanie się przy piłce. No i udało się to. Zaraz zobaczycie wszystkie akcje z meczu. Jeszcze chciałbym Wam tylko powiedzieć, że bo już mówiłem to parę razy, ale chciałbym Wam jeszcze o tym przypomnieć, bo może ktoś będzie tutaj pierwszy raz na tym kanale, że wiadomo, że jeżeli grasz z drużyną, która jest na papierze słabsza od Ciebie, wygrała mniej meczy, czy jest niżej w tabeli, to najważniejsze jest Twoje podejście mentalne, bo wiadomo, że umiejętności możesz mieć wyższe od zawodników z drużyny przeciwnej, ale kiedy głowa nie funkcjonuje i podejdziesz do wszystkiego na luzie, zlekceważysz, to później się to kończy właśnie porażkami, a my nie chcieliśmy przegrać tego meczu, więc nie zlekceważyliśmy przeciwnika, podeszliśmy w 100% serio do tego meczu i teraz zobaczcie moich parę najlepszych akcji z pierwszej połowy, a później przechodzimy do omówienia całego meczu i wszystkich akcji.
Jak ty poszedł tutaj do siebie na...
I pierwsza sytuacja na strzelenie bramki dla naszego zespołu, fajna nasza trójkowa akcja, ja, Dro oraz Pero. Dro zagrał do Pera, Pero fajnie zagrał do mnie, ja na jeden kontakt do niego w trójkącie, fajnie wyszedł na pozycję i tak naprawdę mógł mi tą piłkę zagrać w ostatnim momencie prostopadłą, dzięki czemu ja znalazłem się sam na sam, poszedł z tą piłką, zdecydował się na strzał, no i tak naprawdę nie można mieć do niego teraz pretensji, bo to była naprawdę dogodna sytuacja do tego, żeby zdobyć bramkę. Zaraz po tym była sytuacja, w której chciałem się zabawić z obrońcą drużyny przeciwnej, wykonałem step over, no i w tym momencie była bardzo śliska trawa, więc poślizgnąłem się na tej trawie, ale też nie mam co zwalać na to, że gdzieś tam przez to straciłem tą piłkę, nieważne, straciłem, poszła z tego kontra, byliśmy troszeczkę za daleko od siebie, nie przesunęliśmy względem akcji, względem piłki, no i drużyna z Prudnika zaraz po tej naszej groźnej sytuacji, gdzie Pero strzelał z dystansu, miała sytuację, po której mogła też zdobyć bramkę, na nasze szczęście zawodnik drużyny przeciwnej, napastnik, nie zdobył bramki. Teraz Wam pokazuję akcję, która pokazuje też obraz meczu, tego jak wyglądał mecz. Znowu mieliśmy z Dro zadania, żeby schodzić do bocznych sektorów w budowaniu W fazie budowania akcji rozgrywać tą piłkę, no i tak rozgrywaliśmy tak naprawdę cały czas na połowie przeciwnika, z jednej strony na drugą tą piłką, no dzięki czemu tak naprawdę denerwowaliśmy tym przeciwnika, oni musieli się przesuwać, biegać, nie gubić, biegać za piłką, no i wyszła z tego fajna sytuacja, niestety kamerzysta zaspał trochę i nie było widać, zagraliśmy bardzo fajną akcję właśnie z jednej strony na drugą, cierpliwie, po czym stworzyło się trochę miejsca, zagraliśmy fajną klepkę z dro, niestety ta akcja spaliła na panewce. Ale naprawdę bardzo fajna sytuacja i też pokazuje właśnie ten obraz meczu i tego, jak on wyglądał. W kolejnej sytuacji mieliśmy rzut z autu, fajnie Tomek rzucił tą piłkę, Szuraw się zastawił, wymanewrował dzięki temu obrońcę, niestety ta piłka mu troszeczkę uciekła, może mógł się wcześniej zdecydować na strzał, jeszcze próbował tam wymusić niczym Neymar karnego, no niestety sędzia widział, że była to symulka i nie zagwizdał. Po tym mieliśmy też sytuację, gdzie fajnie rozgrywaliśmy akcję, ja zszedłem do bocznego sektoru. No i tak naprawdę to była pierwsza taka sytuacja, kiedy zdecydowałem się na dłuższą piłkę, ponieważ widziałem, że nasz lewy obrońca fajnie wychodzi no właśnie na taką dłuższą piłkę, zagrałem mu tą piłkę, była ona maksymalnie dokładna, no i wywalczyliśmy z tego rzut rożny, niestety tylko mogliśmy z tej akcji wyciągnąć naprawdę dużo więcej, ale udało się tylko właśnie wywalczyć rzut rożny. Rzut rożny, po którym ja zdecydowałem się jeszcze na strzał, tak naprawdę był to nieprzygotowany strzał, mogłem coś jeszcze z tego więcej zrobić. Chciałem zaskoczyć bramkarza takim dynamicznym i szybkim strzałem, bez żadnego obracania. Pamiętacie, jak chyba wrzucałem na Instastory i pokazywałem, co cechuje bardzo dobrego napastnika, potrafi w ułamku sekundy właśnie plecami do bramki oddać strzał. Próbowałem to zrobić, niestety piłka nie siadła mi na nodze i poleciała ponad bramką, ale zaraz po tych sytuacjach mieliśmy parę sytuacji, w których próbowaliśmy utrzymać piłkę, rozgrywać akcję. No i udało nam się bardzo fajnie wyjść z szybką kontrą z naszej połowy. Dro fajnie ruszył, zagrał na skrzydło do Marcelo. Marcelo jeszcze raz do Dro. Dro zdecydował się na wrzutkę. Piłka gdzieś tam się zaczęła odbijać. Odbiła się od ręki zawodnika drużyny przeciwnej, po czym nasz bramkarz krzyknął, że jest ręka. No i wszyscy kibice, którzy tam siedzieli, myśleli, że to nasz zawodnik dotknął ręką i mieli cały czas pretensje do sędziego, że nie zagwizdał ręki dla naszego zespołu, czyli że po prostu rzut wolny dla drużyny przeciwnej. Szuraw gdzieś tam doszedł do tej piłki jeszcze odbijanej, włożył szpica, trafił i mieliśmy już 1-0. Wiedzieliśmy, że tak naprawdę jedyną bronią, z której może nam zagrozić drużyna z Prudnika najbardziej, to będą stałe fragmenty. No i poszła taka wrzutka w pierwszej połowie właśnie z rzutu rożnego po ziemi. Na szczęście nasze po prostu zawodnik drużyny przeciwnej machnął się, nie trafił w piłkę, no ale wiadomo, że zrobił się trochę kocioł, na szczęście nasz zawodnik wybił tą piłkę. Ja jeszcze dopadłem do tej piłki, niestety kamera nie uchwyciła tej akcji. Zrobiłem zawodnika, podrzuciłem sobie nad nim piłkę, wyszedłem z kontrą, zagrałem do Marcelo, no po czym Marcelo zdołał jeszcze utrzymać tą piłkę i byliśmy dalej w posiadaniu.
No ale tak naprawdę wiedzieliśmy, że właśnie te rzuty rożne czy rzuty wolne będą największą bronią drużyny przeciwnej. Tu też można zobaczyć bardzo fajną naszą akcję trójkową. Odebraliśmy piłkę w środku, wyszliśmy z fajną kontrą z Dro. Dro zagrał do mnie, ja zagrałem do skrzydła, poszedłem od razu wcinając się za linię obrony. Marcelo zagrał mi tą piłkę, ja od razu z pierwszej piłki zgrałem tą piłkę piętą do Patryka. Patryk gdzieś tam próbował wrzucić, coś wykombinować z tej akcji, niestety obrońca mu to zablokował, ale to, że byliśmy cały czas blisko siebie, spowodowało, że dalej mieliśmy piłkę, utrzymywaliśmy ją i przegraliśmy z jednej strony na drugą. Fajnie pograliśmy piłką w środku, ja trochę utrzymałem piłkę, omijając dwóch zawodników. Zagrałem do skrzydła, znowu pokazałem się do gry. No i chciałem po prostu w ostatnim momencie przyspieszyć tą akcję do naszego skrzydłowego, żeby od razu wyjść na jeden kontakt do niego, do akcji, no i wejść z jakąś wrzutką. Niestety zawodnik drużyny przeciwnej go wyprzedził, no i straciliśmy piłkę. I w końcu ta nasza gra, to nasze utrzymywanie się przy piłce, przegrywanie piłki z jednej strony na drugą przyniosło korzyść. Dro fajnie otrzymał właśnie tą piłkę jako lewy obrońca. Fajnie zszedł do akcji, budując tą akcję. Ja od razu w tym momencie miałem zadanie, że jak Dro właśnie schodzi w rozgrywaniu akcji właśnie na tą lewą obronę, to mam stworzyć taki wierzchołek trójkąta. No i znalazłem się właśnie jako dziesiątka, przyjąłem tą piłkę, zagrałem prostopadłą do naszego skrzydłowego, po czym on wyszedł sam na sam, no i zmieścił tą piłkę tak naprawdę na farcie, bo gdzieś ta piłka się odbiła od bramkarza drużyny przeciwnej i wpadła do bramki. Najważniejsze, że była bramka, ja zaliczyłem asystę. Jestem zadowolony z tej akcji, bo wyciągnąłem właśnie błędy, które w poprzednim meczu miałem, czyli właśnie schodziłem w momencie, kiedy Dro też schodził po piłkę, w fazie budowania akcji schodziłem też nisko, bo chciałem rozgrywać tą piłkę, a właśnie w tym momencie muszę być wysoko, tak żeby wspomagać właśnie zawodników ofensywnych i dzięki temu właśnie, że postanowiłem, że posłuchałem się tych rad wytycznych, to miałem asystę, a my mieliśmy bramkę na 2-0. Tak jak mówiłem, wiedzieliśmy, że zawodnicy z Prudnika mogą nam maksymalnie zagrozić ze stałych fragmentów gry, no i też miało to właśnie miejsce w pierwszej połowie pod sam koniec, kiedy mieli rzut wolny. Było dośrodkowanie na pierwszy słupek, gdzie tam chyba zawodnik przebił albo minął się z tą piłką, do której dopadł zawodnik drużyny przeciwnej, napastnik, przyjął sobie na klatkę i chciał zmieścić tą piłkę w krótki słupek. Na szczęście nasz bramkarz był cały czas czujny, a ten strzał był za lekki, żeby sprawił mu jakiekolwiek problemy. No i tak naprawdę ta pierwsza połowa była cały czas jakby kontrolowana przez nas, ogólnie cały mecz był kontrolowany przez nas, gdzieś mieliśmy tam jeszcze parę sytuacji, w których po prostu zabrakło może trochę szczęścia, może trochę dokładności, ale mieliśmy te sytuacje i walczyliśmy właśnie, żeby strzelić tą bramkę na 3-0, ponieważ wiadomo, że 2-0 to jest taki wynik, że jak właśnie przeciwnik zdobędzie bramkę na 2-1, no to jest tak naprawdę, nie ma tego takiego komfortu psychicznego, więc walczyliśmy o tą bramkę, niestety nie udało się jej strzelić w pierwszej połowie.
A co było dalej, no to zobaczcie, co się działo w drugiej połowie, parę moich akcji, parę fajnych zagrań i przechodzimy do kolejnych wszystkich takich akcji lepszych właśnie z drugiej połowy. Jeszcze nie powiedziałem o takiej jednej śmiesznej sytuacji z pierwszej połowy, po której też mogliśmy stracić bramkę, na szczęście udało się wszystko pozytywnie. Była taka przebitka dziwna, gdzie nasz obrońca wybił tą piłkę tak naprawdę do góry. Wydaje mi się, że on nie chciał podawać tej piłki do bramkarza, ale nasz bramkarz Koper nie wiedział, co ma zrobić. No i chciał przyjąć tą piłkę na udo sobie i po prostu pewnie wybić tą piłkę. Niestety ta piłka mu odskoczyła, a zawodnik drużyny przeciwnej, napastnik, już zmierzał do tej piłki, więc Piotrek się rzucił, po prostu ją złapał. Tak naprawdę nie wiem, jaka powinna być decyzja sędziego. Moim zdaniem Piotrek mógł na samym początku już łapać tą piłkę, ponieważ nie było to podanie. Napiszcie mi w komentarzu oczywiście, jakbyście to rozstrzygnęli. Ja mam swoje zdanie właśnie, że on już po prostu wiedział, że on po prostu mógł łapać już tą piłkę na początku, a chciał sobie przyjąć, odskoczyła mu, więc złapał ją po prostu później. O może on był tego nieświadomy, ale sędzia też wiedział, że właśnie to nie było podanie. No i na szczęście wyszliśmy z tej sytuacji pozytywnie, nie straciliśmy bramki i wychodziliśmy na drugą połowę tak naprawdę dalej zmotywowani do tego, żeby zdobyć bramkę. No i pierwszą sytuację tak naprawdę do zdobycia bramki miałem ja, fajnie Pero mi zagrał tą piłkę do środka, przyjąłem i od razu w drugim kontakcie oddałem mocny strzał z prostego podbicia. Niestety się pośliznąłem, ale tak naprawdę tak patrząc na tor lotu tej piłki, no to tak naprawdę to nie miało żadnego znaczenia, czy się pośliznąłem. Piłka zmierzała około, wydaje mi się, że pół metra od okienka bramki. Fajny strzał, fajna decyzja. No mogłem też tutaj, wiadomo, z tej akcji wyciągnąć więcej, bo mogła po prostu wpaść bramka. Gdzieś w drugiej połowie dalej staraliśmy się utrzymywać swój styl gry, czyli granie krótkimi podaniami po ziemi. Dużo pokazywaliśmy się do gry, rozgrywaliśmy tą piłkę, ale tak naprawdę nie było z tego jakichś tam wielkich korzyści. Gdzieś tam drużyna z Prudnika bardzo nisko stała i bronili się. My nie mogliśmy się przebić przez tą linię obrony. No i miałem taką sytuację jeszcze, w której właśnie trochę chamsko zachował się zawodnik drużyny przeciwnej. Fajnie wyszliśmy z kontrą, Daniel mi zagrał na skrzydło, zrobiłem jednego zawodnika, zrobiłem drugiego zawodnika, po czym właśnie ten zawodnik, którego zrobiłem jako drugiego, wszedł mi na prostych nogach. Na szczęście ja już to wcześniej widziałem, że on już leci z takim chamskim zachowaniem, że on już właśnie chce we mnie wjechać za wszelką cenę, więc tak naprawdę lekko trochę podskoczyłem, tak żeby mi się nic nie stało, no bo najgorsze, co mógłbym zrobić, to właśnie doznać kontuzji w tym meczu, ponieważ jak wiecie, teraz w tym tygodniu gramy najważniejszy mecz w sezonie, ale nie będę Wam zdradzał szczegółów, ponieważ tego wszystkiego dowiecie się w kolejnym odcinku. No i po tych wszystkich akcjach rozgrywanych na połowie drużyny Prudnika, Mieliśmy w końcu taką sytuację już bardziej dogodną do tego, żeby zdobyć bramkę. Niestety zabrakło nam może trochę pazerności na to, żeby właśnie tą bramkę zdobyć. Daniel zagrał mi do środka, fajnie wyszedł na pozycję, ja zagrałem mu piłkę prostopadłą, po czym on dośrodkował wzdłuż bramki, gdzie zabrakło tak naprawdę i naszego napastnika, i naszego skrzydłowego. Nie nadążyli trochę z tą akcją, właśnie mi się wydaje, że zabrakło takiej pazerności na to, żeby zdobyć bramkę. No i tak naprawdę ta akcja zakończyła się tylko rzutem rożnym dla nas. Po tych wszystkich naszych akcjach drużyna z Prudnika w końcu doszła tak naprawdę do takich dogodnych sytuacji, gdzie my trochę się rozluźniliśmy, zabrakło nam trochę szczęścia może w tych sytuacjach, gdzieś tam były różne przebitki, różne kontrataki, po których też wiadomo, że właśnie drużyna przeciwna mogła nam najbardziej zaszkodzić, ponieważ bronili się bardzo nisko, mieli dwóch dobrych napastników z przodu, więc mogli po prostu właśnie z tymi kontrami szybkimi fajnie wychodzić. Wiedzieliśmy, że też będą tak grać, więc przez cały mecz staraliśmy się to zabezpieczyć, no ale niestety nie zawsze uda się nam to zabezpieczyć. No i mieli pierwszą taką sytuację właśnie po kontrze, później drugą sytuację mieli po rzucie z rożnego, gdzie tak naprawdę ich napastnik zaprzepaścił 100% sytuację, jak nie 150%. No ale na szczęście dalej wynik utrzymywał się 2-0 i my dalej później kontrolowaliśmy spotkanie, no i szukaliśmy dalej momentów do tego, żeby zdobyć kolejną bramkę. I najlepszą sytuację jak do tej pory w tej drugiej połowie właśnie mieliśmy po fajnej, składnej akcji, gdzie fajnie Pero zagrał do Patryka Stasiaka, który spokojnie przyjął tą piłkę i dośrodkował wzdłuż bramki. Naprawdę idealna piłka, nie powstydziłby się nawet takiej piłki Dani Alves. Niestety nasz napastnik nie wykończył tej akcji, tak naprawdę mógł wjeżdżać w tą piłkę z głową albo po prostu troszeczkę spokojniej ją wykończyć. Także Szuraw, pamiętaj, następnym razem jak będziesz wykańczał takie sytuacje, to trochę więcej spokoju. Ciężki mecz, ciężkie warunki, zawodnicy drużyny przeciwnej byli bardzo dobrze zorganizowani w defensywie, więc naprawdę było ciężko nam się przebić przez tą defensywę. No i dlatego w tej drugiej połowie też nie było żadnych bramek. Ogólnie cały mecz naprawdę na plus dla nas, bo wiedzieliśmy, że to będzie właśnie ciężki mecz dla nas, więc byliśmy zadowoleni, że udało nam się po prostu zdobyć te 3 punkty. Był to właśnie ciężki mecz, jeżeli chodzi o stan murawy. No ale nie ma co narzekać na murawę, najważniejsze są 3 punkty i to, że podeszliśmy właśnie mentalnie bardzo dobrze do tego meczu, nie rozluźniliśmy się, tylko gdzieś tam byliśmy cały czas w kontakcie z przeciwnikiem, mimo tych sytuacji, które oni mieli, no to tak naprawdę cały mecz był kontrolowany przez nas. No i teraz pora na kolejny mecz, teraz gramy tak naprawdę najważniejszy mecz w sezonie, już to mówiłem podczas tego odcinku, ale chcę Was mocno zachęcić do tego, żebyście zostawiali łapki w górę, ponieważ kolejny odcinek naprawdę będzie konkretny, tam naprawdę jestem przekonany, że będzie ogień na tym meczu, ponieważ gramy z drugą drużyną w tabeli. Co do tego meczu jeszcze tak w roli zakończenia, no to ja ze swojego występu jestem w miarę zadowolony. Było parę niedokładnych podań, ale jestem zadowolony z tego, że cechuje mnie od jakiegoś czasu taki mocny spokój, bardzo dużo spokoju właśnie mam w poczynaniach z piłką, też próbuję czasami właśnie przyspieszyć, coś ruszyć samemu. Było parę niedokładnych podań, ale mniej więcej właśnie większość tych podań była dokładnych i miałem pewnie z około 80% celności podań, więc ostatnio miałem około 90%, więc wiadomo, nie mogę być zadowolony, ale to też wynikało z tego, że w sumie byłem chyba troszeczkę mniej pod grą w tym meczu. Dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się spodobał ten odcinek. Zostawiajcie łapeczki w górę, jeżeli tak, subskrypcję, dajcie znać w komentarzu mi, w jakiej wy lidze gracie. Z chęcią poczytam Wasze komentarze, przypnę serduszko i zobaczę też, w jakiej lidze grają moi widzowie. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i widzimy się podczas kolejnego epizodu, a kolejnym epizodem będzie prawdopodobnie vlog, bo będzie to ciekawe przygotowanie oraz sam mecz, więc myślę, że Wam się spodoba, także widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdro!